Witam, pokażę Wam dzisiaj wyprawkę firmy Herlitz dla chłopców. Zacznę od tornistrów. Piękny, mocny tornister, e, wytrzymały, który waży mniej niż kilogram. Zobaczcie, ma mocną konstrukcję. E, dzięki temu książki się nie pobrudzą, nie pogniotą. Tył, regulowane szelki, które możemy zaciągnąć w zależności od tego, jaka jest, jaki jest wzrost osoby, która będzie to nosiła. No i tutaj jest fajny taki stelaż, który spowoduje, że nie dość, że dobrze to um, współgra z plecami, a dwa, um, odprowadza z łatwością uh, wilgoć. Kieszenie. Mamy jedną kieszeń boczną z tej strony, drugą z tej strony, to wszędzie, zobaczcie, są odblaski. Kieszeń przednią na suwak, no i środek zapinany na taki klik, a w środku bardzo duże, przestronne wnętrze. Mamy tutaj taką przegródkę, żeby ciężkie rzeczy leżały bliżej pleców, żeby się lepiej rozkładał ciężar. No a tu wszystkie inne rzeczy. Fajną rzeczą jest taka malutka saszetka, gdzie możemy jakieś drobne rzeczy, nie wiem, klucze trzymać sobie tu. Plan lekcji. Aha, jeszcze chciałabym Wam pokazać dno, bo tym się różnią te dwa plecaki. Bardzo masywne dno, tu się nic nie zniszczy. Jeden wielki plastik jeszcze z takimi wypustkami do tego, żeby sobie stał. Ok, no i mamy drugi z motocyklem. I tutaj mamy troszkę lżejszą konstrukcję, aczkolwiek są takie wzmocnienia, które powodują, że plecak stojący na ziemi nie będzie się brudził. Odblaski, kieszeń przednia, kieszenie boczne mają troszkę inny kształt, zobaczcie. Są mniejsze, zapinane na rzepy. I tutaj analogicznie tak samo wygląda kieszeń. Tył taki sam. No i zajrzymy do przodu. Też będzie podobne wnętrze. No dobra, teraz dalsza część wyprawki. Lunchboxik. Malutki, zgrabny, no, dwukomorowy. Worek, który też może być jakby samodzielnym plecakiem. Jak go zaciągniemy, możemy mieć jakby z tego taki mini plecak, tak wygodnie to nosić. Mamy taką saszetkę, która może być portfelikiem. Tu jest taka powierzchnia a, przezroczysta. Tu możemy coś schować, co chcemy. W środku mamy suwak, taki drobny, zobaczcie. O. A, tu możemy przypiąć klucze i całość możemy nosić na troczkach.
One są regulowane, bezpieczne, tak? Jakby przy przypadku pociągnięcia ten element się rozrywa, bezpieczne dla dziecka. No i teraz tak, mamy portfel. Też tu jest taki klamerka na klucze. Mały piórnik, lekki, zwinny, w którym jest tutaj wypchany. Sporo się zmieści. To jest najlżejszy rodzaj piórnika. Jeżeli nie potrzebujemy mieć saszetkowego, bardzo zgrabny. No i tutaj dwa piórniki. Zobaczcie, różnią się trochę wielkością. Różnią się trochę grubością. A teraz zajrzymy do ich środka. Proszę bardzo, jeden wygląda tak. Sporo flamastrów, temperówka, gumka, długopis, kredki um, i linijka. A drugi wygląda tak, ma dwa suwaki. A drugi ma po prostu w inny sposób rozmieszczenie tej całości. Zestaw jest podobny. No i tu mamy jeszcze dodatkowo plan lekcji, jakieś tam nasze notatki. To chyba jest troszkę mniej akcesoriów, niech no zerknę. Tak, jest trochę mniej flamastrów, kredek jest podobna ilość. No i to tak wygląda. A, jeszcze fajny piórnik. Ten mi się bardzo podoba. To jest takie coś, do którego możemy włożyć długopisy. Co ja tutaj mam do wsadzenia? To trochę za długie. Wezmę trochę kredek, do którego mogę wsadzić na przykład kredki, zapiąć i nosić jak normalny piórnik, ale jeżeli już jestem w szkole, to mogę go sobie tak postawić i po prostu on będzie na pionowo stał, wygodniej będzie można korzystać z piórnika. No dobra, a teraz akcesoria, słuchajcie. Mamy tego trochę. To taki bajer na biurko. To jest podstawka pod książkę. Tu sobie regulujemy, tu sobie regulujemy. O, i możemy książkę na przykład taką postawić jakby w dowolnym, przepraszam, w dowolnym <laughs> nachyleniu kąta. O. No i jaki to daje efekt? To jest niby drobiazg, ale uważam, że taką rzecz każdy uczeń powinien mieć, bo wtedy czyta tak i tutaj kręgosłup nie nachyla tego odcinka szyjnego, a jak tak, no to jednak się męczymy, tak? A tutaj siedzimy prosto, możemy różne rzeczy robić, a ta książka jest otwarta. To jest bardzo drobiazg, ale, ale istotny. Pokażę jeszcze kredki Trilino w ładnych drewnianych osłonkach. No i to jest taka grubsza kredka. I bajerem jest to, że jest po prostu trójkątna i uczy od razu prawidłowego uchwytu. Ładnie rysują.
Fajne, mięciutko rysują. Okidoki, dobrze. Tu mamy kredki. No to zobaczcie plastelina, plastelinę. To jest chyba jedyna firma, która chowa plastelinę w takim sprytnym, e, plastikowym opakowaniu i to jest bardzo dobre. Dlaczego? Dlatego, że plastelina nie będzie wysychała. Bo kto powiedział, że od razu zużyjemy całość? Jest jakby wiele opakowań takich, które, e, które po prostu zrywamy folię, no i zerwiemy ją, no i koniec, tak? Już jest, już jest zrobiona. I tak, słuchajcie, plastelina, muszę sobie wąchnąć. Nie pachnie, nie ma zapachu jakiegoś. Nie przykleja się do rąk. Bardzo plastyczna. Fajna. Plastelina jest. Czasami jest tak, że w niektórych plastelinach zostaje trochę na palcach przy używaniu jej. Ta się trzyma, trzyma konsystencję. Ładne kolory, takie intensywne, żywe. Nawet mogę powiedzieć, że trochę modelino przypominają w dotyku. Farby klasyczne, ale zobaczcie, chyba dosyć duże jak w porównaniu z innymi modelami. Po prostu dużo jest tej farby. W środku pędzelek, opakowanie zamykane, duża powierzchnia, więc będzie co malować. Pędzelek z naturalnym włosiem i w ogóle w zestawach Herlitza to są pędzelki z naturalnym włosiem, bo tu mam na przykład taki zestaw trzech. Też ma ładne takie włosie. Ono po prostu pod wodą troszeczkę teraz jest może minimalnie sklejone, ale po użyciu wody będzie delikatnie, miękko malowało. I to tak. Mamy też ołówek analogiczny do kredek. No i co? Z bajerów. Mamy takie miękkie pióro do nauki pisania. Tu akurat dla leworęcznych. Zobaczymy, jak to działa. No i słuchajcie, tu jest taka matowa część, sprawia wrażenie takiej silikonowej. No i fajny uchwyt, miękki uchwyt, który, który od razu narzuca to, w jaki sposób powinniśmy trzymać pióro. No i tu jest zestaw jeszcze różnych kolorowych naboi, ale otworzę je, żeby Wam pokazać, bo są fajne, są takie kolorowe. Śmiesznie się zachwycać <laughs> wkładami do, do pióra, ale, ale myślę, że, że są bajeranckie. O, i co tutaj jeszcze mamy? A, tu mamy instrukcję i możemy to pióro jeszcze podpisać. Tu mamy takie naklejki. Możemy je podpisać, o i tutaj nakleić i spersonalizować. Tak będzie wiadomo, że to jest nasze. Jakby ktoś takie drugie bajeranckie pióro miał, oczywiście powinnam pokazać lewy uchwyt, tak? No bo to jest dla leworęcznych. To mi trochę trudno, bo, bo władam prawą ręką. Okidoki. To tak, słuchajcie, do temperówki Lubię te temperówki Herlitza, bo mamy dwa w jednym, czyli mamy temperówkę do małych kredek i do dużych, a dużo jest teraz tych dużych, tak? Te trójkątne też trzeba czymś zatemperować, więc to będzie fajnie. I słuchajcie, czekajcie, tak się trochę pomocuję. No i tu mamy jakby pojemnik, możemy to zrobić, o, czy mi to tak łatwo zejdzie? Już sekundę. Nie zejdzie mi łatwo, ale to o. I tu mamy pojemnik, który, w którym jakby resztki tej zatemperowanej kredki się znajdują, wystarczy, że wyrzucimy, czyli nie musimy biegać i temperować nad koszem na śmieci, ani śmiecić dookoła, tylko po prostu wszystko zostanie w środku. O, i taki bajer. A w zestawach też znajdziemy tą temperówkę razem z dwoma ołówkami i taką wyprofilowaną gumkę do ścierania małych powierzchni i dużych powierzchni, wygodna taka do chwycenia. To tak, co tutaj mamy? Mamy cienkopisy, trzy. Z jednej strony cienki, z drugiej strony flamaster. Z jednej strony ma pół milimetra, z drugiej strony cztery. Muszę się do niego dobrać. Moment, moment. Zaraz wam pokażę, jak to się. Ok. No tak, mamy na przykład czerwony i tu mamy taki flamaster, którym możemy mazać tak albo prosto, w zależności od tego, jaką chcemy grubość. A z drugiej strony cienkopisik. Ładnie pisze bardzo. Trzy kolory. A teraz mamy, słuchajcie, wymazowalny długopis, który jest atramentowy. Ma wkład atramentowy, ale nie musimy um, kształtować ręki tak do stalówki. Nie każdy lubi pisać piórem. A długopis jest prosty w użytkowaniu. Ok, muszę włożyć najpierw wkład. Dobrze. Plum. Aha, zobaczcie, jest zabezpieczony, ponieważ jest atramentowy, to żeby nie wysychał, to w opakowaniu ma po prostu takie zabezpieczenie. Ok. No i dobrze, to jest bajer, słuchajcie, jak to piszę, to jest po prostu bajer, bo po prostu piszemy tuszem, więc jakbyśmy nie przyłożyli, o, to po prostu pięknie, pięknie pisze. No i co najważniejsze, jak babola jakiegoś zrobimy w zeszycie, albo w notatkach będziemy chcieli coś skorygować, to tu mamy e, dwa takie wymazywalne bajery i sobie robimy tak. I ponieważ to jest atramentowe, to nam to zniknie. Musi wyschnąć oczywiście, na razie jest mokry, dlatego ma taki kształt. A z drugiej strony o, mamy cienkopis, po którym możemy jakby poprawić um, i uzupełnić, no bo już jakby drugi raz markerem nie napiszemy, no bo jest to nasączone tym zmywaczem. Okidoki. Klej klasyczny, klasyczny w sztyfcie, dosyć grubszy, bo często na rynku są takie cienkie, tutaj jest dosyć gruba ta średnica, więc dużo tego kleju.
Jest. Farby plakatowe w wersji sześciu kolorów i w wersji dwunastu kolorów. Wygodne jest to, że są zmywalne, więc jak się upaprzymy i pobrudzimy ciuchy, to będzie to można uprać. Takie słoiczki tej wielkości. No i fajnie, że są odkręcane, bo jakby są przez to wielorazowe, możemy je szczelnie zamknąć, nie wyleją się, nic się z nimi nie stanie. Gama kolorów, już, już. Już pokazuję, czekajcie, odkleję to. Już. Tu mamy tak, tu mamy tak, więc jakby mamy większą gamę kolorystyczną. Farby. No i teraz zeszyty i inne akcesoria. A, jeszcze nożyczki. Tu akurat mam dwa rodzaje nożyczek, ale zwróćcie uwagę, że są to nożyczki dla leworęcznych. Są oczywiście w dwie strony do używania. Znaczy mamy egzemplarze dla leworęcznych i dla praworęcznych, a tu mamy takie nożyczki, które mają niekonwencjonalne kształty. Pokażę może, w jaki sposób wycinają. Jest kilka modeli tych nożyczek. Już sekundę. Powinnam jedne, jednymi nożyczkami uciąć drugie. Nie jest to najłatwiejsze. Ok. Totalnie muszę otworzyć. Ok. No i mają taką powierzchnię, ale lepiej będzie widać po prostu, co można z tym zrobić, jak ja to obetnę. Łatwo pracują, tak? Bo jest to taki niekonwencjonalny kształt, więc możemy sobie zrobić jakieś tam fale. Fajnie się nimi pracuje.